No siemano, siemano, tutaj mówi Sansowny kropka p l. No i... No i... No dawno mnie nie było, no i jak widzicie, jest znowu Minecraft. Ogólnie mam do was parę wieści, że... No nie, no to jest Minecraft na modach, ogólnie mówiąc, modyfikacje, so, yy, a tam... Yy, no, ale jeszcze Minecraft zwyczajny będzie na kanale, tylko na razie chciałem modyfi-, Minecraft na modach zagrać. Yy, czy jak będziecie chcieli, oczywiście, to, to będzie zwyczajny Minecraft, jak będziecie chcieli, ale jak na razie to Minecraft na modach spróbujemy. No i ogólnie rzecz biorąc to... No... Mm, no, no, to, no nie, nie wiem, co tu powiedzieć. No ogólnie będzie to ładniej wyglądać, bo będą shadery. Więc niech się nam załaduje świat. I tamten nasz stary świat niestety, ale <laughs> z aktualizacją T-Launchera no to się usunął. <laughs> Nie wiem, nie wiem dlaczego. Więc miałem pomysł, żeby nagrać na modach, bo teraz już wiem, jak się mody nagra. No. I widzicie? Woda. Ład-, ładniej wygląda. Znaczy, to powinno jeszcze ładniej wyglądać, tylko teraz akurat jesteśmy w takim ciemnym miejscu, więc pój-, pójdźmy tak bardziej do słońca. Mm. No. Pozbierajmy sobie te. Okej. Hmm, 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 hmm. No i długo mnie nie było, więc postanowiłem, nagram może coś. I zobaczcie, magiczny crafting katana, która jest fajna, bo, bo sobie też takiego moda zrobiłem. Nie, nie ma już mieczy. Czy są miecze, miecze zwyczajne dalej, na przykład mogę wam pokazać, zobaczcie. Są dalej zwyczajne, <laughs> są dalej zwyczajne miecze, są też jakieś nożyki ogólnie, ale ja wolę katanę, bo katana s-, zawsze wiedz-, myślę, wiedziałem, wiedziałam, że katany są po prostu szybko biją. I zobaczcie teraz magię. Bum. Nie będzie trudu ze ścinaniem drzew, więc to jest na plus.
I oczywiście nie mam zbyt dobrego mikrofonu, więc na każdym mo-, e, filmie, e, na każdym filmie będziecie słyszeć takie szumienie, bo nie mam za dobrego mikrofonu. No i pewnie też myślicie, że jestem jakim, że jestem dzieckiem, bo ten mikrofon też mi głos jakby zmienia, ale tak naprawdę ja mam zupełnie inny głos niż tam na nagraniach. Mam o wiele taki starszy, więc no. No. Eee, sobie przerzućmy tu, tu, tu. Tu sobie przerzućmy, dobra. Mm. No i teraz wam pokażę taką fajną magię, bo ona jest magiczna. Zobaczcie. Dum, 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 pum. No i mamy zbroję z craftinga, no i no to co, no. Możemy też mieć z dirta zbroję, no i inne rzeczy. Uzbierajmy sobie trochę więcej tego drewna. Okej. Hmm. No i, no i w sumie to tyle. No. Jest, jest dużo rzeczy dodanych. Na przykład Lucky, blo-, Lucky Bloki też będą dodane, więc może być ciekawie, jeżeli spotkam takiego. Mm. No. No i... A czekajcie, co ja robię. Mm. To jest właśnie śmieszne w craftingu. Można skraftować rzeczy z craftingu. Znaczy, w craftingu można skraftować crafting. Znaczy, nie do końca sam crafting, tylko zbroję craftingową. No i no zobaczcie, jak ja ładnie wyglądam. Jeszcze mam ten taki bojowy miecz na plecach. Zobaczcie. Mm. Bojo-, bojowy miecz na plecach, bojowa siekiera. Pięknie to wygląda. No. Okej. To ten crafting. Y, no i nie muszę już zbytnio nosić craftingów, bo jak nacisnę klawisz R, nacisnę klawisz R, uwaga, to mi się od razu włącza to do craftowania, więc craftingi już was nie potrzebuję, mam przenośne. Już wcześniej byliście przenośne, ale już mam lepsze, więc no to tyle. Mhm. Okej, tutaj. No, teraz ogóle, ogólnie ład-, bardzo ładnie ten świat wygląda, ale to bardzo. Zobaczcie w ogóle tą wodę, jak to ładnie wygląda. Nie jest już kwadratowo, już jest po prostu, po prostu już jest pięknie. Te drzewa, to wszystko w ogóle. Klocek dirta. Ładnie to wygląda. Wziąłem jeden z najlepszych shaderów. No właśnie, były jedne, to są jedne z najbardziej polecanych. No, więc... No, fajnie, fajnie.
Tu jest, widzę... Nie, już myślałem, że jakaś kopalnia, ale i tak. Zawsze uwielbiam to robić. Okej. Mm. Ogólnie... Chwila. Skoro takie rzeczy... Skoro zbroje niektóre dają moc, to co gdyby zrobić zbroję z T N T? To będzie jeden z naszych głównych celów. Też tutaj w prawym górnym rogu, to wam, czy nie prawym, tylko górnym lewym rogu. Gó- chwila, co? Górnym, tak, lewym górnym rogu to wam pokazuję życie krowy i w ogóle krowę i ogólne i to, to nie wiem. Nie wiem, jak to powiedzieć, nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. Słyszałem bombiaka. I też widzę, to jest portal? Tak, to jest portal. I widzę skrzyneczkę. Mamy też Optifine'a włączonego, ale ja słyszałem zombiaka, więc ja tam nie chcę na razie iść z drewnianymi itemkami. Okej. Dziwne, że ten polter, portal się na wodzie zrespił. Hmm. O, coś fajnego. Fajne rzeczy.
Aluś, chcesz chlebek na jajku? Z keczupem?
E, ej, poczekajcie chwilę. Okej, dobra, wróciłem. E, już jest lepiej. No. Tutaj sobie jeszcze to zetnijmy drzewko. Jak się zawaliło. W ogóle, jakie głośne. E, no. Mm, <laughs> Pójdźmy sobie na tamten ląd. Albo nie, czekajcie. No. Najpierw sobie jeszcze owce tamte ubijmy, bo widzę, że są jakieś owce. Ej, <laughs> to by było śmieszne, gdyby zrobić e, o, e, z tym ten. Z wełny zbroję, no i ciekawe, czy by się kładło spać tak normalnie. To by było śmieszne. Okej, chodźcie. Okej. I zapomniałem, możecie da- dać też lajka i suba na kanale, jak, jak wam się film spodoba, no i no i hashtag, hashtag Minecraft. Albo nie, hashtag mody, hashtag Minecraft albo hashtag mody, wybierzcie sobie. Okej.
Okej. Okay. To drzewo jest nawet duże, zetnijmy je sobie, pewnie mi się siekierka zniszczy. Wiedziałem. <laughs> Po co ścinam? W sumie mam dużo drewna. Co to jest? Co, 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 co to jest? Widzicie, wy też, wy też coś widzicie? Jakieś świąty... Druga. Świątynie jakieś. Dobra. Dobra, czekajcie. Um, nie jestem zbyt nieprzygotowany, więc weźmy sobie... Przepraszam, że używam komend, ale... Prze- no przepraszam, ale jak, jak mnie coś zabije, no to nie będę ze sobą cały kawał, żeby, żebym uzyskał te, te rzeczy. Lucky block. Villager. O kurde. A chopie. No chopie. No nie no. To było dobre. Ale nie mam diaksów. Ale nie no, opłaca się. Opłaca się jak nigdy. Tu jest jeszcze drugi, widzę, lucky block, więc mam nadzieję, że tutaj coś do... jeszcze lepszego wleci. O kurde, no nie, no to nie mamy zbytnio problemu z enderperłami. Mamy już pięć oko, y, oczu kresu. Nie, no pięknie, pięknie idzie nam gitas. Hmm. Pójdźmy sobie na ląd, bo już się powoli zaczyna ściemniać. Przeczekamy sobie tą noc. Okej. Idziemy, idziemy, idziemy. Kolejny lucky block. Jakiego ja mam farta? W sumie nie wiem, czy mam do końca farta. O! Coś interesujące. Jeden, dwa, jeden, cztery. Ja na razie wolę mieć crafting pod ręką, więc na razie nie będę tego zakładać. Założę sobie trochę później. A ty, villager, ty, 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 to ty to wejdź do tej dziury. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, mam coś dobrego. Chodź tu, chodź tu mam. Chodź, no o, no nie no. Chodź, bo ci zombiaki zjedzą i co? Nie będziesz dobrych rzeczy sprzedawać. Ech, dobra. Z tymi wieśniakami. Dobra, nie da się. To jest idealna dziurka, żeby sobie zrobić schron. Jeszcze kobl jest. To się zrobi. Okej. Mm. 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 Okej. Jeszcze. Mm. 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 Mm.
Mm. I, mm. O, i węgiel. Mm. I mm. <laughs> Dobra. Sobie jedno wsadźmy w łapę. Dobra, yy, i sobie tutaj poświećmy. Coś trochę. Yy. Dobra. Okej. No i będziemy chyba kończyć ten odcinek. No to był taki króciutki odcinek, żebyście poznali całego Minecrafta na modach. Już tam widzę. O nie! Jezus, jak się przestraszyłem, że on tutaj wejdzie. Ale no tak, jest za mały. Ah, okej. Okay. No i to był <laughs> to taki krótszy odcinek. Ja zazwyczaj robię po dwadzieścia minut, żebyście po prostu, no to jest przetestowanie Minecrafta na modach, czy wam się ta seria będzie podobać, czy też nie. No i no i innym razem do widzenia, popatki.